Hej, ciągnij lili małą lili, hej, ciągnij lili małą za V, hej, ciągnij lili małą lili.
Jakbyś do łóżka wciągnąć ją miał.
Hej, ciągnij lili małą lili, hej, ciągnij lili małą za V, hej, ciągnij lili małą lili.
W łóżku przygwoździć Lili byś chciał.
A czym są dla was szanty w ogóle?
E, Mąż mi puszcza w, w samochodzie.
Tak, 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 wiesz co, a, a, a dla mnie są taką, taką, kurde, odskocznią od codzienności.
Czym dla was są szanty w ogóle?
Szanty to jest atmosfera żeglarska. To jest spotkanie ze znajomymi przy ognisku i super zabawa.
Z papieru, hej!
Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak na Bóg ocalimy bryg.